Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, dwudziesty dzień sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słońce wzeszło o piątej trzydzieści siedem, a zajdzie o dziewiętnastej pięćdziesiąt cztery. Imieniny obchodzą Bernard, Samuel i Sabina. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień wyznawania miłości. Motto na dziś? Kiedy człowiek liczy, to znaczy, że na coś liczy. Wiesław Myśliwski. pięćset osiemdziesiąte czwarte wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pas, a resztę wiecie. Od czterech lat nie ma tygodnia, żeby w mojej mailowej skrzynce nie lądowało kilkanaście maili tygodniowo a propos uzdrowienia. Tak dobrze słyszysz, wychodzenia z choroby, czyli pozbywania się stanu chorobowego, który zakotwiczył w kimś tam. O, chodzi o mnie. No bo lata temu dopadła mnie pewna choroba, gdzie lekarze powiedzieli, że już w ogóle do końca życia mediteuszowego będzie ona obecna. A jednak Mediteusz był twardy jak Roman Bratny i podjął pewną decyzję, znając mechanizmy funkcjonujące w ludzkim umyśle, że jednak tak samo jak przyszła, tak samo może i pójść. I jak powiedziałem to po raz pierwszy doktorowi Michnarowi, to on się strasznie zaczął śmiać. Mówi, dobra, dobra. I mówi, widziałem trzy razy takie rzeczy. Raz na filmie, raz przypadek na studiach i raz gdzieś czytałem w jakiejś gazecie. Moje postanowienie było na tyle silne i była taka praktyka, żadnej szarlatanerki, żadnej magii, żadnego voodoo, ani innych rzeczy, tylko zwykły mental. Medytacja, uważność i oczywiście cały czas konsultacja z lekarzem, że po miesiącu czasu okazało się, że tej choroby nie ma. Ku zdziwieniu pana profesora. Wielkie oczy. Zachował moje, mój tomograf i moje U S G i prześwietlenia, żeby pokazywać studentom, że jednak tak jest możliwe. I dzisiaj z racji tego, że ja z gatunku jestem leniwy, z natury nie chce mi się odpowiadać na te same maile ileś tam razy dziennie. I naliczyłem od pierwszego lipca, dostałem maili z zapytaniem o to, co ja robiłem, żeby wyjść z choroby, jakie praktyki, co takiego czyniłem, żeby owej choroby się pozbyć. To od pierwszego lipca do wczoraj, czyli do dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego, takich maili było sto siedem. A więc chyba czas i pora, miejsce i przestrzeń na to, żeby dziś zająć się uzdrawianiem. I nie będzie tutaj żadnej szarlatanerki, nie będzie tutaj żadnego voodoo, moczenia nóg w wodzie lodowatej i innych pierdół, którymi nafaszerowany jest internet. Będziesz tylko ty, twoje myśli, twoje nastawienie i wiesz co? Będzie lekarz. Naprawdę, będzie lekarz, bo wszystkie procesy, które w nas zachodzą, muszą być konsultowane z kimś, kto wie dobrze, jak to się robi. A więc zapnij pasy i posłuchaj bardzo uważnie. A wszyscy ci, którzy są znudzeni tym, że uzdrawianie to jakieś walenie w bambus, to niech przewiną na inny kanał, niech wyłączą, zatrzymają i tak dalej. Bo to jest codziennik dla tych, którym potrzebna jest informacja, że z pewnych stanów chorobowych, które nas dotykają, można wyjść. I to naprawdę w skuteczny sposób. Ale żeby to zrobić, trzeba zastosować pewną procedurę. I tutaj też będzie ciekawostka. A zatem, jeżeli chcesz słuchać, słuchaj, jeżeli nie, zatrzymaj i słyszymy się jutro. A jeżeli jesteś, no to posłuchaj bardzo uważnie. Na samym początku opowieść. Jak wybuchła w moim życiu choroba i zaczęło się dziać naprawdę niefajnie, no bo wiesz, masz trzydzieści parę lat i dotyka cię coś, co może nie jest śmiertelne, ale komplikuje naprawdę życie i do końca życia stawia cię po tej drugiej stronie ludzi, którzy czegoś nie mogą, którzy z jakiegoś powodu nie mogą wykonywać tego, nie mogą jeść tego, nie mogą iść tam, nie mogą przebywać tu i tak dalej, i tak dalej. Mało tego, choroby układu autoimmunologicznego są takie, że nas osłabiają jako ludzi, czyli proste czynności, proste prace, proste aktywności fizyczne powodują, że ludzie z źle działającym, źle funkcjonującym układem autoimmunologicznym, no męczą się po prostu, że ohoho. I kiedy w moim życiu wybuchła choroba i kiedy nie wiedziałem, o co chodzi i tak naprawdę wielu moich znajomych lekarzy nie wiedziało, co acz i co mi tak naprawdę jest, dopiero po kilku konsultacjach dowiedziałem się, o co chodzi i na co Mediteusz jest chory. Ale potem spotkałem swoją koleżankę, lekarkę, lekarza medycyny takiej zwykłej, akademickiej i rozmawialiśmy bardzo długo. Rozmawialiśmy o chorobach, ja jej powiedziałem, co mi się przytrafiło i ona oczywiście pokiwała głową, mówi, słuchaj, no są metody, żeby z tego wyjść, ale nie będzie łatwo. Ja mówię, jakie metody? A te, którymi ty się zajmujesz od wielu, wielu lat. Dokładnie te same. Medytacja, uważność, body scan, oczywiście cały czas konsultacja z lekarzem prowadzącym. I musisz wiedzieć jedno, powiedziała mi wtedy Adela. Bardzo, bardzo trafiło to do mnie, co mi wtedy powiedziała Adela. Dzięki, wiem, że słuchasz, bo specjalnie do niej dzwoniłem, żeby włączyła ten codziennik, bo będzie o niej między innymi. Tak na marginesie Adela, pediatra, jeden z większych kozaków w tym mieście. Ale wracając do tematu, Adela mówi, słuchaj, choroba w człowieku to jest komunikat końcowy. To nie jest coś, co pojawia się od tak i eksploduje z dnia na dzień. Choroba, objawy chorobowe, wszystko to, co się dzieje, to jest komunikat twojego ciała i umysłu o tym, że przez długi czas coś w tobie nie funkcjonowało tak, jak winno funkcjonować. I to jest zewnętrzny objaw jakiegoś stanu, z którym nie mógł sobie poradzić twój układ autoimmunologiczny, twój organizm. To jest komunikat. Mało tego, jesteśmy w stanie spowodować, że nasze układy i autoimmunologiczne, nasze samopoczucie, nasza energetyka będzie na tyle silna, na tyle zmotywowana i będzie tak twoja, twój umysł sfiksowany, Że cały proces leczenia, taki farmakologiczny, takiego leczenia akademickiego, będzie przebiegał trzydzieści razy skuteczniej, jak nie więcej. Jej tak słuchałem z otwartą gębą. Siedzieliśmy, pamiętam jak dzisiaj, w, w legendarnym Zwisie na rynku w Krakowie. Adela mi opowiadała, a ja otwierałem coraz szerzej oczy, bo zdawałem sobie sprawę, że jeżeli ludzki umysł jest w stanie wpływać na rzeczywistość, która nas otacza, kreować pewne rzeczy, pomagać nam znajdować rozwiązania, to z jakiego powodu do jasnej cholery nie może wpływać na nasze ciała? Wszakże to, tak jak powiedziała Adela, komunikat końcowy. Komu informacja do zewnętrza, że nasze organizmy nie, pojawi- nie poradziły sobie z czymś, z jakimś modelem życia. I teraz coś, co ci opowiem, rozwali ci głowę całkowicie. Wiele osób ma przekonanie, że różne stany chorobowe to są jakieś wysyłane listem poleconym z, ze Światowego Ministerstwa Chorób i Zagrożeń, jakieś dedykowane przesyłki, że ty albo ty, dlatego że się nazywasz Marta, Kamil, Wojtek, Patrycja czy tam Igor, będziesz chorował albo będziesz chorowała. Tak nie jest. Adela miała w stu procentach rację. My bardzo często żyjemy w złym modelu życia. Przez wiele tygodni, no to nic się nie stanie, ale przez wiele lat. Niektórzy w złym modelu żyją całe dekady. Nie ma aktywności fizycznej, nie ma y, poprawnej diety i jest notoryczny stres i są te wszystkie rzeczy, które powodują, że zaczynamy chorować. Zapytałem Adelę, a geny? Uśmiechnęła się. Profesor pediatrii, nie byle kto. Mówi, słuchaj, ostatnie badania dowodzą, że choroby odgenowe to jest naprawdę procent niewielki. To jak, że my chorujemy, bo ktoś nam przeniósł jakąś chorobę w genach. Tylko sztuką jest, żeby ten gen się nie uaktywnił, a on się aktywuje z tych wszystkich niehigienicznych zdarzeń w naszym życiu. Słuchali, słuchałem jej zaczarowany. Rozmawialiśmy ponad dwie czy, czy więcej godzin. I wróciłem do domu z przekonaniem, że wiem, co należy zrobić. Oczywiście nie wykluczałem cał- całkowicie farmakologii i konsultacji, ale mnie przypadłość, która dopadła, była leczona na początku obserwacyjnie, czyli dajemy sobie miesiąc po pewnym zabiegu i pewnym, pewnej podaniu pewnego leku, czy ta choroba się aktywuje, czy też nie. jeden procent, albo nawet jak się potem okazało pół procenta, ma coś takiego, że albo objawy łagodnieją na tyle, że da się funkcjonować i są jakieś objawowe leczenia, albo znika całkiem. Jest to pół procenta, albo nawet mniej, albo do końca życia się jest na różnych dziwnych, chemicznych wynalazkach. Dbając o dietę przesadnie, eliminując wiele z naszej diety składników, zachowując się w specjalny sposób i żadnych wysiłków i tym podobnych rzeczy. Ot takie warzywo na czterech nogach, które chodzi, które nie może podnieść przysłowiowego kota, bo się zmęczy. Mi się to bardzo nie podobało.
I zadzwoniłem wtedy do profesora i powiedziałem, że profesorze, ta cała choroba to se może profesor w buty wsadzić. Będę następnym, których, który udowodni panu, że będzie pan pokazywał studentom, że to jest możliwe. I się zaczęło. Bardzo szybko, z racji tego, że poruszam się sprawnie w takich tematach, w sensie nagrywania i realizacji i wiem, z czym co się je w medytacji, w transie, w uważności, a akcja, o której słuchasz, miała miejsce lat temu piętnaście czy szesnaście. Bardzo szybko napisałem sobie sesję body scan. Napisałem sobie sesję medytacji i ściągnąłem, pamiętam, kupując wtedy w jakimś internetowym sklepie nagranie profesora Zbigniewa Królickiego i zacząłem z tym pracować. Po dwóch dniach doszedłem do wniosku, że nie jestem sam dla siebie autorytetem. Że to, że ja sobie nagrałem body scan, to, że ja sobie nagrałem medytację, to, że wiem, jak to się robi, Jacobsona i Schulza, z jakiegoś powodu czuję wewnętrzny opór, że sam siebie oszukuję, słysząc swój głos w słuchawkach. A to taka przypadłość lektora, że nie podoba ci się to, co robisz. Zadzwoniłem do swojej koleżanki Małgosi Chmury, pozdrawiam cię, Chmurko, żeby nagrała mi e, Jacobsona i Schulza, a mój kolega Patryk nagrał mi body scan. I założyłem się sam ze sobą, że w przeciągu trzydziestu dni nie będzie śladu po tym, co się wydarzyło. I posłuchaj dalej, co się stało. Praktyka moja wyglądała tak. Dwa razy dziennie, rano i w południe body scan z bardzo dobrą sesją dawania uwagi poszczególnym partiom ciała, kierowanie całej koncentracji na te partie i jednoczesnej wizualizacji, że one są zdrowe. No, w moim przypadku to był układ autoimmunologiczny. To nie była sytuacja, która objawiała się jakimś bólem palca, nogi czy nosa. Więc musiałem potraktować całego Pawła holistycznie. Oczywiście były zaatakowane ogniskami chorobowymi narządy we mnie i one dostawały dużo więcej uwagi, ale była holistyka. Dwa razy dziennie był bodyskan. Bodyskan dogłębny, bez żadnego wymawiania. Konsultowałem z moim kolegą, coachem sportu i mój kolega powiedział, że mówi, słuchaj, najlepiej byłoby, jakby te procesy odbywały się dokładnie w tych samych godzinach każdego dnia. Jest to kolejny trigger dla umysłu, który powoduje jakąś systematykę, wprowadza, bo od tyłu. Nie wiem, czy wiesz, to za chwilę wrócę do, do kolegi. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale ludzki umysł bardzo lubi powtarzalność i bardzo lubi, jak coś jest ułożone i precyzyjnie zaaranżowane. Nasze umysły uwielbiają takie rzeczy paradoksalnie. Nawet jak jesteś ogromnym bałaganiarzem i mówisz, że chaos jest najpiękniejszy na świecie, a twórczy bałagan to jest coś, co kochasz, paradoksalnie ludzki umysł lubi mieć systematykę w czymś. Lubi zajmować się czymś o określonych porach, w określony sposób, do jakiego przywykł. Każda inna zmiana, każda zmiana będzie powodowała dyskomfort. Więc jeżeli nauczysz się, i tu są słowa mojego kolegi Macieja, pewnego systematycznego działania, w momencie, kiedy podejmując akcję w twoim ciele, poprzez działanie, poprzez medytację, specjalny rodzaj oddechu i tak dalej, i tak dalej, zaczynają się aktywować zgoła inne procesy, które są dobrostanem dla ciebie, czyli są procesami regeneracji i leczenia. Kurczę, mi to wtedy odstrzeliło, powiedziałem, ma rację. Więc rozpisałem sobie w kalendarzu, że codziennie rano body scan i wieczorem body scan. W środku dnia, gdzieś koło południa, będzie Schulz, a następnego dnia wymiennie będzie Jacobson. Oczywiście była jeszcze jakaś tam praktyka, wizualizacji i tak dalej. I pod sam koniec tych wszystkich procesów zacząłem czytać o oddechach Wima Hofa i zacząłem oddychać specjalnie. I to tyle. Generalnie proces trwał około pięciu tygodni. Jak to się wydarzyło? Biegłem przez planty i zadzwonił profesor i mówi, dlaczego pan do mnie nie przyszedł? Ja zatrzymałem się i mówię, panie profesorze, ale po co? No jak to po co? Musimy rozpocząć leczenie. Ja mówię, ale czego? I zapadła po drugiej stronie cisza. I usłyszałem, usłyszałem w telefonie, panie Pawle, natychmiast proszę do mnie, ale proszę wziąć tomograf i te wszystkie inne rzeczy. I ja wszedłem do gabinetu profesora i stanąłem w drzwiach. Choroba, która mnie wtedy dojeżdżała, czyli sarkoidoza, jest chorobą, która wchodząc na pierwsze piętro, masz ochotę założyć obóz na pierwszym, bo nie dajesz rady. Masz spuchnięte kostki, masz spuchnięte kolana, każdy ruch bo, tworzy ból, węzły chłonne to jest masakra, nie można się do nich dotknąć. Ludzie funkcjonują jako tako po sterydoterapii, czyli biorąc steryd, który a. wyniszcza ich organizm, b. pozwala im jako tako funkcjonować. I ja wszedłem do tego pokoju, do tego gabinetu i profesor zamarł po drugiej stronie. Jemu się skończyła głowa. Mówi, jak pan to zrobił? No normalnie, no wszedłem sobie, przyszedłem. Byłem zaganiany, przepraszam, wszedłem na nagranie. I on mówi, panie Pawle, natychmiast tomograf. I zrobiono tomograf i leżąc w tej wielkiej tubie widziałem twarze techników od tomografii, którzy oglądali to wszystko, co się dzieje w Pawle na monitorach. I oni po prostu przewijali to kilkanaście razy i mówili, że to jest niemożliwe, że to w ogóle ta pani, która była operatorem tego tomografu, powiedziała, że ona pracuje dwadzieścia pięć lat, pierwszy raz coś takiego widzi. Żeby zniknęło to, wtedy to był pięćdziesiąty drugi dzień, bo ja oczywiście olałem przyjście po trzydziestu dniach, bo mi przeszło. Profesor stał z otworzoną gębą, żeby nie powiedzieć brzydziej, wpatrywał się w monitor i powiększał cały czas obrazy. Potem poszliśmy do niego do gabinetu i było długie milczenie. I on mówi, nie wiem, jak pan to zrobił, to ja powiem panu historię, że widziałem to trzy razy. Raz na filmie, który puszczano nam na medycynie, raz opowiadał mi kolega i raz czytałem w zagranicznym piśmie. To tyle. I mówi, nie mam nic więcej do powiedzenia, nie ma żadnych objawów choroby, nie ma możliwości też pomyłki wcześniej, no bo tomograf jest takim urządzeniem, gdzie widać od razu, co się dzieje w tobie, więc tutaj nie ma ściemy. Zresztą objawy wszystkie o tym świadczyły. Wyszliśmy na balkon i zaczęliśmy rozmawiać i on mówi, co pan robił? I ja mu opowiedziałem to wszystko, co ja robiłem.
I on tak popatrzył na mnie i widziałem, że ocenia mnie jak ufoluda jakiegoś. Ale za chwilę popatrzył w dal i mówi, dobra, proszę mnie tego nauczyć. I tak się zakończyła moja przygoda z tym wszystkim. I zadzwoniłem do Adeli, jak wracałem, bo przypomniałem sobie. I usłyszałem tylko, pamiętasz, Adela, co powiedziałaś? Wiedziałam, że tak będzie. Zobacz, dla wszystkich tych, jaką wielką moc ma ludzka głowa. To nie są pierdoły. Ja nie namawiam cię do rezygnacji z leczenia akademickiego, bo to by była największa bzdura, jaką kiedy, kiedykolwiek mogłabyś albo mógłbyś wykonać. Ale teraz ci powiem jedną rzecz. Zadzwoniłem wczoraj do Adeli i mówię, słuchaj, będę nagrywał podcast. Potrzebuję dowodów na to, bo nie uwierzą po drugiej stronie. No może część uwierzy, a część powie, że łysemu się odkleiła tapeta. I przysłała mi Adela fragment pracy doktorskiej, który pozwól, że ci teraz przeczytam. I mam nadzieję, że ten fragment zmieni twoje postrzeganie i podejście do leczenia. I zaznaczam raz jeszcze, pod żadnym pozorem nie rezygnuj z opieki lekarskiej, z konsultacji, z szukaniem najlepszego specjalisty. Ale posłuchaj, jak brzmi fragment pracy doktorskiej. Współczesna medycyna akademicka coraz częściej podkreśla znaczenie czynników psychologicznych w procesie leczenia. Liczne badania wskazują, że oprócz farmakoterapii, procedur zabiegowych, rehabilitacji i ogólnie przyjętego działania medycznego, ogromny wpływ na przebieg choroby, rekonwalescencję ma stan emocjonalny pacjenta oraz jego nastawienie do procesu zdrowienia. Jednym z kluczowych czynników sprzyjających w procesie poprawy jakości życia, rokowań, jest pozytywne nastawienie psychiczne. Techniki takie jak medytacja, wizualizacja czy body scan stanowią pełnowartościowe uzupełnienie leczenia akademickiego, wspierające proces zdrowienia na poziomie somatycznym i psychicznym. Psychologia zdrowia jednoznacznie wskazuje, że emocje i myśli pacjenta odgrywają istotną rolę w reakcji organizmu na chorobę. Optymistyczne podejście wiąże się między innymi z niższym poziomem hormonów stresu, kortyzolu i adrenaliny, co sprzyja lepszej odporności organizmu, wyższą motywację do przestrzegania zaleceń lekarskich, rehabilitacji i zmiany stylu życia. Większą odporność psychiczną, dzięki której pacjent lepiej radzi sobie z trudnościami podczas przebywanej choroby. Badania wskazują, że pacjenci z pozytywnym nastawieniem częściej osiągają lepsze wyniki w rekonwalescencji i procesie leczenia, aż o siedemdziesiąt sześć procent w porównaniu do osób nastawionych pesymistycznie. Medytacja, szczególnie w nurcie mindfulness, pozwala pacjentom na rozwijanie umiejętności obserwacji swoich myśli, emocji i doznań fizycznych bez oceniania.
Regularna praktyka body scan lub mindfulness wpływa na redukcję lęku i depresji często towarzyszącym poważnym chorobom, poprawę jakości snu, kluczowego w procesie regeneracji organizmu, obniżenie ciśnienia krwi i poprawę ogólnej kondycji psychofizycznej. Włączenie krótkich sesji medytacyjnych lub body scan do planu dnia pacjenta sprzyja leczeniu, radzeniu sobie z bólem, stresem, co wpływa bezpośrednio na lepsze efekty leczenia. Grupa badawcza tysiąca dwustu osiemdziesięciu dwóch osób dotkniętych różnymi schorzeniami została poproszona o praktykowanie wizualizacji przez trzydzieści kolejnych dni jako wspomaganie terapii akademickiej. Wizualizacja jest częścią polegająca na świadomym kreowaniu w umyśle obrazów dotyczących zdrowia, procesów leczenia i efektów terapii. Badania wykazały, że zostały aktywowane obszary mózgu odpowiedzialne za regulację procesów fizjologicznych, wzmocnione zostało poczucie sprawczości i wpływu pacjenta na własny stan zdrowia oraz zauważono poprawę nastawienia do terapii, w której uczestniczy pacjent. Przykładem jest praktyka wyobrażania sobie procesu gojenia, regeneracji tkanek czy wzmacniania układu odpornościowego, co pacjenci odbierają jako realne wsparcie w terapii. Technika body scan wywodząca się z praktyki mindfulness polega na systematycznym kierowaniu uwagi do poszczególnych części ciała i obrazowaniu tychże jako zdrowych w kontekście leczenia. Wspiera rozwój świadomości ciała i sygnałów płynących z organizmu, obniża napięcia mięśniowe i łagodzi objawy psychosomatyczne, sprzyja lepszemu kontaktowi pacjenta z własnym organizmem, co zwiększa uważność w procesie rekonwalescencji. Regularny body scan wspiera leczenie bólu przewlekłego oraz redukcję objawów związanych z chorobami przewlekłymi i psychosomatycznymi. Włączenie praktyk psychologicznych do leczenia akademickiego nie zastępuje standardowej terapii, lecz stanowi ogromne i cenne uzupełnienie. Pozytywne nastawienie pacjenta, medytacja, wizualizacja, body scan wspierają współpracę lekarza i chorego, zwiększając aż o czterdzieści dziewięć procent skuteczność leczenia i poprawiają dobrostan psychiczny. Pozytywne nastawienie pacjenta jest jednym z kluczowych czynników wspomagających procesy zdrowienia. Medytacja, wizualizacja i techniki body scan pomagają redukować stres, wzmacniają odporność psychiczną, sprzyjają lepszemu radzeniu sobie z chorobą. Z perspektywy psychologii zdrowia i medycyny akademickiej praktyki te powinny być coraz częściej uwzględniane jako stały, istotny element podejścia w leczeniu akademickim. Chyba nic dodać, nic ująć po tym przydługim wywodzie. Tam były jakieś pomyłki językowe, sorry, ale wszyscy mają na tyle wyobraźni, że zrozumieją, co zostało przeczytane.
Reasumując, po rozmowie z Adelą dowiedziałem się trzech rzeczy. Że po pierwsze, komunikatem jest to, co dzieje się w naszych organizmach, czyli komunikatem jest choroba. Co należy zrobić? Jako pierwsze należy zerwać z dotychczasowym modelem życia, bo dotychczasowy model życia doprowadził cię do takiego stanu, w którym komunikat pojawił się jako choroba. Komunikat, że coś nie działało tak, jak winno działać. Więc jeśli zaczynasz chorować albo coś w twoim, w twojej przestrzeni dzieje, w twoim organizmie dzieje się nie tak, zerwij ze swoim dotychczasowym stylem życia. Dieta, stres i te wszystkie inne rzeczy. Ja wiem, że zaraz wielu się odpali, że jak to? No tak to. Walczysz o swoje życie. Nie walczysz o klocki Lego, ani o nowe auto, tylko o swoje dobre, zdrowe życie. To jest dokładnie trochę tak, zwizualizuj to sobie. Jakbyś się przyziębił albo przeziębiła i leżał, leżała w łóżku bardzo ciepłym, nafaszerowana rosołami i różnymi innymi rzeczami i co dwadzieścia pięć minut wychodziłabyś albo wychodziłbyś na fajeczkę na balkon. W klapkach, w krótkim rękawie i w krótkich majtach. No raczej to nie działa. Rozumiesz? Pewien model działania doprowadził cię do choroby, czytaj przeziębienia, bo jesteśmy w tym momencie. Więc nie przeziębiasz przeziębienia, bo jak wiesz, to się kończy źle. Niestety wiele osób nie chce zdać sobie sprawy, że w momencie informacji o tym, że dotyka ich choroba, muszą natychmiast zmienić swój styl życia, bo dotychczasowy styl zawiódł ich w ślepą ulicę, zakończoną żelbetonową ścianą z napisem jestem chory, jestem chora. Stosuj codziennie body scan i te wszystkie inne rzeczy. I teraz uwaga, informacja dla wszystkich, którzy poszukują rozwiązania, bo też mi się nie chce odpowiadać na maile. Jest w mojej przestrzeni dwoje kozaków. Znamy się lata. Gosia Ratyńska i Krzysiek Ratyński. Przekozacy. Kurs samouzdrawiania to jest coś, co jak ja bym miał to wcześniej, to myślę, że eksplodowałaby mi głowa w dobrym tego słowa znaczeniu. Że ta moja potyczka z chorobą trwałaby nie pięćdziesiąt dwa dni, tylko trzynaście albo cztery. A nie no, przegiąłem, ale dużo krócej. I nie musiałbym szukać rozwiązania. To tyle sam sobie jestem wdzięczny, że wiedziałem, jak to się robi. Ale w momencie, kiedy nie masz pojęcia, jak pisać body scan, jak pisać medytację, jak afirmować, jak wizualizować, to jesteś trochę w dupie. Więc dlatego jest taka Gosia i taki Krzysiek. Mało tego, to nie są czcze pierdoły, które oni napisali. Znacie wszyscy Ratyńskiego. Mój serdeczny druh, przyjaciel, najlepszy na świecie, kolekcjoner mikrofonów i wielbiciel swojej żony. Naprawdę. Nie wiem, czy wiecie. Krzychu, jak tego słuchasz, to sorry. Ja muszę to powiedzieć, bo to będzie chyba pieczątka na ten podcast. Krzysio Ratyński był chory na nowotwór. Gdzie nowotwór, sami wiecie, prawdopodobnie czym się kończy zazwyczaj. Czy szanowne państwo widziało ostatnio Krzysia Ratyńskiego? Jak Krzysio biega, skak- skacze, lata, pływa, kopie doły, buduje dom, remontuje i robi dziewięćdziesiąt tysięcy innych rzeczy, będąc jednocześnie w trzech miejscach.
Tak, to głowa, to oddechy Wima Hofa, to jego medytacja, to jego trans, to jego uważność, to jego body scan i to mosiężne jaja Małgosi wyprowadziły do, doprowadziły do tego, że żyją szczęśliwie razem, opiekując się mikroratyńskim. I oni mają kurs samouzdrawiania, napisany z perspektywy kogoś, kto przeszedł cały proces, kto zdał sobie sprawę, z jakiego powodu, po co i gdzie komunikat w jego ciele zaowocował tym, czym zaowocował. Tfu, żeby nie wymawiać tego słowa, nie zapeszać. Rozumiecie? Ja wysępiłem, bo jak się przygotowywałem do tego podcastu bardzo długo, ja zadzwoniłem przedwczoraj do Gochy i do Krzyśka, powiedziałem, dawajcie, chcę mieć kurs samouzdrawiania dla mediteuszek i mediteuszy. Oni powiedzieli, dobra, to jeszcze nagramy medytację w prezencie. Załatwiłem, wszystko macie w opisie. Kliknijcie, bo czas na to, nawet jak jesteś zdrowa, zdrowy, teraz i nic ci nie dolega. Potraktuj to jako paracetamol, który trzymasz w apteczce, jako zioła, jako jodynę, jako cokolwiek innego, co w razie W będziesz mogła użyć. Oczywiście nie życzę ci tego. Ja bym miał takie marzenie, żebyś kupił, kupiła ten kurs i nigdy w życiu nie musiała z niego prawdziwie korzystać. Chociaż tam jest nie tylko o tym, żeby się uleczać, bo tam jest o tym, żeby się komunikować ze swoim ciałem, ze swoim umysłem, a komunikacja ze swoim ciałem i umysłem to jest najbardziej zajebiście skuteczna szczepionka, jaką kiedykolwiek i gdziekolwiek można sobie wyobrazić i zaaplikować. Macie link w opisie, jest medytacja. Zrobiłem to z premedytacją dlatego, że sto kilka maili w przeciągu sześciu tygodni to jest naprawdę potężny zasób. To są lata pracy i Gosi, i Krzyśka. Jest, to są lata doświadczenia moich w opowieści, którą dostałaś albo dostałeś. I zrób to. Kup, posłuchaj, praktykuj i zawsze zdawaj sobie sprawę, że nie będziesz musiała albo nie będziesz musiał tego użyć w sytuacji krytycznej, tylko tak profilaktycznie, żeby żyło się lepiej. Krzysiek, sorry, musiałem to zrobić. Eee, to tyle w tym podcaście, żeby nie było. Zdaj sobie sprawę, że ludzki umysł, ludzka głowa, ludzkie wyobrażenie jest naprawdę jednym z najpotężniejszych narzędzi ever, ever na ziemi, jakie możesz sobie wyobrazić. Na razie. Aha, i jeszcze kawowiczom oczywiście z buycoffee kropka to slash mediteusz. Wiecie za co, dlaczego i po co. Do samej ziemi ukłony zasyłam. Jesteście najlepsi na świecie. Koniec, kropka. Głębia umysłu pierwszy, siódmy. Informacja raz jeszcze, bo dostaję też po kilka maili dziennie. Słuchajcie, Głębia umysłu będzie trwała od pierwszego do siódmego września z Gotowiczem autohipnoza i hipnoza. To już wiecie, online. Filmy będą pojawiały się o godzinie dziewiątej na V O D.
I nie ma żadnego znaczenia, czy ktoś obejrzy je o dziewiątej jeden, czy o dwudziestej pierwszej siedemnaście, czy następnego dnia, czy odłoży i zrobi to wszystko za tydzień. Nie ma znaczenia. Zostaje to na zawsze. Głębia umysłu, autohipnoza i hipnoza, coś, co zmienia życie. Za chwilę. Pierwszy, siódmy września, Anno Domini dwa tysiące dwudziesty piąty. Dobra, bo i tak wyszło długo. Wszystkiego dobrego, dziewczynki i chłopcy, życzę wam dzikiej środy. Kłaniam się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja, mówił Łysy z kanału Mediteusz. Cześć. Linki do samouzdrawiania znajdziecie w opisie. Wszystkie pytania na temat jak, po co, gdzie i kiedy walcie do Ratyńskich. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie a propos jak, gdzie, body scan i tak dalej, też chętnie odpowiem. Wszystkiego dobrego.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.